Hej wszystkim, jestem Ola i witajcie na moim kanale. To miał być super tydzień i będzie oczywiście, aczkolwiek zaczął się niezbyt przyjemnie, ponieważ mamy poniedziałek. Od wczoraj jak wróciłam z uczelni, dziś tak od południa zaczęłam się totalnie źle czuć. No i dzisiaj już jest tragedia. Boli mnie trochę głowa, mam wszystko tutaj zatkane, e, strasznie czuję się taka połamana. E, niezbyt dobrze, ponieważ w czwartek przecież przyjeżdża Moniczka, w piątek Kasia i mamy swój babski tydzień prawie, że. W czwartek idziemy na koncert, mamy imprezki i wszystko i ja muszę być pełna sił, słuchajcie. Byłam już w aptece, kupiłam sobie jakieś tabletki, różne rzeczy, zapłaciłam siedemdziesiąt złotych za to. Zależy mi bardzo, żeby chociaż do tego czwartku do rana się już e, dobrze trzymać. Jest poniedziałek, więc jest duża szansa, że e, będzie git. Dobrałam też książki z InPostu, ale pokażę to już Wam w domku na spokojnie. A, a tak jak mówiłam, teraz już właśnie jadę. Jestem praktycznie koło siebie, bo tutaj mam aptekę. E, pijemy to wszystko i słuchajcie, trzymamy kciuki, żeby to odeszło. Bo ja ten tydzień, ja czekałam bardzo długo na ten tydzień, więc nic mi go nie zepsuje, nawet jakaś choroba. Słuchajcie, proszę nie patrzeć na bałagan, który znajduje się w tym pomieszczeniu, aczkolwiek przede mną jeszcze jest generalne sprzątanie. Nie wiem jeszcze jak je zrobię i kiedy, ale jest. Ale co wam chciałam pokazać, to jakie lekarstwa sobie kupiłam w aptece, prawda? Proszę bardzo, jedne tableteczki na gardło, Verbascum Grip, Theraflu, więc to zaraz będzie brane. Ale chciałam wam też pokazać paczkę właśnie od mojej mamy. W końcu mogłam ją odebrać na InPoście. Tutaj są książki. Dobrze, a więc tutaj mam dwie książki. Tę książkę już Wam chyba kiedyś pokazywałam, że sobie ją kupiłam. Obie książki są e, autorstwa Marcina Matczaka. Widzę, że ta książka już trochę przeszła, ale dobra. Słuchajcie, była fajna okazja, że pan Marcin Matczak mógł mi podpisać tę książkę. Ja jako studentka prawa to lubię takie rzeczy właśnie tego typu. I właśnie Marcin Matczak, który pochodzi z tej samej miejscowości co ja, z takiej tyci, tyci miejscowości, osiągnął bardzo, bardzo dużo. Przez to właśnie, że on z tej sławy jest, to mnie tak na maksa motywuje, że kurde, żebym ja też tyle osiągnęła, ile właśnie on. Dodatkowo ma mm, fajne podcasty na Spotify, bo ja w ogóle jestem ogromną zwolenniczką jego takich wywodów, jeśli chodzi o filozofię prawniczą. Przyjemnie się go bardzo słucha. Jest też wykładowcą, więc może dlatego się go przyjemnie słucha, ale nie każdy wykładowca ma ten dar. Ale słuchajcie, poprosiłam o to, żeby napisał mi jakieś motywujące motto, taką wiecie, motywującą myśl na mojej drodze prawniczej. I byłam bardzo podekscytowana i ciekawa, co mi tam napisze. I słuchajcie, napisał mi summum ius summa iniuria, czyli co? Najwyższe prawo może być najwyższą niesprawiedliwością.
I ja nawet nigdy nad tym nie kminiłam, ale faktycznie tak może być. I jak dostałam w dzień tę książkę, to pół dnia nad tym myślałam, bo wiecie, ja dopiero zaczynam to wszystko, więc jeszcze yy, nie rozważam sobie sama w głowie wszystkich możliwych wątków. I jak on mi dał tę myśl, to ja sobie myślałam, kurde, faktycznie. I tak zaczęłam sobie właśnie o tym kminić. Może pomyślicie, że coś tu zmyślam. Nie, nie, moi drodzy, tutaj mamy po łacinie przetłumaczone dla pani, nie, pani Aleksandrze, Marcin Matczak, Sława i data. Także super. Ale to nie koniec tych miłych wiadomości, ponieważ mam kolejną książkę, którą, uwaga, dała mi jego mama, za co bardzo, bardzo dziękuję. Naprawdę tak, tego to się już nie spodziewałam, słuchajcie. Um, taki nosi tytuł, to jest jedna z jego pierwszych książek, które jeszcze napisał na Oksfordzie, o ile się nie mylę. E, I to jest o błędzie formalizmu w stosowaniu prawa, więc e, jego mama powiedziała, żebym sobie ją przeczytała, jak sobie ze spokojem przeczytam, wtedy, wtedy ją zwrócę, ale no wow, też w ogóle bardzo, bardzo miły gest i mega mnie to ucieszyło, także taka miła niespodzianka. Ja sobie teraz idę robić moje lekarstwo, bo po prostu jest jakaś tragedia. Okej, więc w ogóle mega dawno nie malowałam się tutaj z Wami. I proszę nie zwracać uwagi właściwie czym się teraz maluję, bo jestem w domu i właściwie nie wzięłam wszystkich kosmetyków, które chciałam tutaj, więc wynalazłam po prostu jakieś rzeczy, kremik od mamy, więc świetnie. W ogóle a propos kosmetyków, mega bym chciała iść sobie do Sephory i wiecie, odświeżyć całą tutaj kosmetyczną rutynę i kupić sobie wszystkie kosmetyki nowe. Ale to chyba jeszcze nie ten moment. Ale jeśli w ogóle właśnie a propos kosmetyków, słuchajcie, ja sobie cały czas brwi robię pomadą, no nie? I chciałabym, bo w sensie to jest permanentny, powinnam iść na korektę, ale, ale jakoś nie ma terminu. Ale chciałam się Was zapytać, czy macie jakieś fajne rzeczy, czy malujecie brwi, żeby one wyszły bardziej em, naturalnie, nie był to taki efekt pomady, bo ja, słuchajcie, podchodziłam do kredek, ale do takich, wiecie, rosmanowych, więc może to dlatego, i one mi się totalnie nie sprawdzały, bo były jakieś takie, ciężko się nimi, nie były takie, wiecie, jak mydełko, tylko, ups, tylko tak się nimi ciężko wszystko robiło. Myślałam też o pisaku do brwi, bo ponad sobie tak fajnie niby można włoski wyrysować, ale nie wiem, ja jestem w brwiach bardzo mało umiejętna, więc jeśli macie jakieś fajne polecajki, to z chęcią przyjmę, słuchajcie, bo serio chciałabym tak bardziej naturalnie, nie wierzę, że to mówię, ale, ale no tak. Yy, więc to o kosmetykach, słuchajcie, maluję się, właściwie nie wiem po co. A, chciałam Wam tutaj e, krótkie story time zrobić, słuchajcie, co się u mnie ostatnio działo i zupdate'ować Wam moje jakże wspaniałe życie.
Po pierwsze, wyszło mi tu jakieś uczulenie i mnie na maksa swędzi. Po drugie, mam resztki samoopalacza, nie jest zbyt dobrze. Po trzecie, muszę e, zrobić odrost, bo już mam odrost na włosach. Nie mam rzęs. Miałam się ostatnio umówić na rzęsy, ale to się wiąże zaraz z moją główną opowieścią. No i słuchajcie, mamy majóweczkę, tak? Wczoraj miałam e, grilla, wszystko fajnie, jestem w domu od piątku do środy albo czwartku, zobaczymy jak wyjdzie. Kilka minut temu, jak widzieliście na początku tego filmu, mówiłam Wam, że łapie mnie przeziębienie, tak, że się źle czuję i byłam, nie ukrywam, tym lekko podłamana, ponieważ nie zeszły tydzień, tylko tydzień temu jeszcze. Nie wiem, czy to mówiłam już tutaj. Miały przyjechać do mnie dziewczyny, Kasia, Monika, wiecie, wyczekiwane. Ja odliczałam po prostu miesiąc już ponad odliczałam do tego weekendu. Miałyśmy tyle planów. Miałyśmy iść na koncert, miałyśmy iść na kluby, miałyśmy iść w ogóle w końcu do Sherry, bo był mój ukochany D J. E, miałyśmy naprawdę super rzeczy porobić, iść na fajne jedzonko, tu, tam. Ja byłam już na maksa podjarana tym, prawda? No i jak widzicie, nie mam materiału z tego e, weekendu, ponieważ dziewczyny do mnie nie przyjechały. A dlaczego? Otóż e, okazało się, że to, że ja się źle czułam, to wcale nie było przeziębienie, moi drodzy. Tylko to był ten wirus, którego nazwy nie mogę wymówić ani żadnych synonimów, ponieważ YouTube blokuje od razu film. Zachorowałam właśnie na to, słuchajcie. Ja nigdy nie byłam na to chora, więc to był mój pierwszy yy, w ogóle raz. I nie ukrywam, ja to trochę zignorowałam, bo wiecie, jak była ta taka pierwsza fala i tak dalej, to ja byłam tym w sumie przejęta bardzo. Jak już to minęło, wiecie, te główne takie, to trochę to zlekceważyłam. Mówię, no gdzie? Nie, już, już na pewno nie ma szansy, żebym zachorowała, prawda? No i był właśnie poniedziałek, jakoś koło południa, byłam już po pracy e, i strasznie, właśnie się tak, wiecie, czułam taka połamana, no na maksa, mówię, nie, no mam przeziębienie, bo byłam e, na weekend na uczelni, tam pewnie e, mnie przewiało, bo oczywiście byłam rozebrana prawie, że i, i wiecie, tam było dosyć zimno. I tak jak mówiłam e, i Wam pokazywałam zresztą, kupiłam sobie mnóstwo leków, ale siedząc sobie w łóżku, dostaję nagle wiadomość od mojej koleżanki z pracy, że pewien chłopak właśnie zachorował na to. I słuchajcie, mi świat się załamał osobiście, serio, bo y, strasznie mnie to podłamało. Ja w ogóle y, mówię, nie, no niemożliwe, ale sobie myślę, no oczywiście, że miałam z nim styczność, bo jakby on tam jest blisko mnie w tej pracy. Byłam totalnie wściekła, ale mówię, nie, no nie, na pewno nie. E, ale stwierdziłam, dobra, pójdę do apteki, kupię sobie test, tak? E, no i kupiłam ten test, robię ten test po prostu już taka, wiecie, zdenerwowana. I widzę, przeczytałam w ogóle instrukcję, bo nie wiedziałam oczywiście, jak się te testy robi. I było, że jak się pojawia nawet leciutka kreseczka, taka leciutka, to to już jest pozytywny wynik. W tym pierwszym teście nie wyszło mi, praktycznie mi nie wyszło, dopiero jak tak się pod słońce przyjrzałam, to może był jakiś taki cienik tej kreseczki, nie? Słuchajcie, mówię, Może to jakiś nie, niedobry test, wiecie, jakieś z tymi testami. Roztrzęsiona tym wszystkim i jak zobaczyłam, że mam tą leciutką kreseczkę, no świat mi się po prostu załamał. Nie z tego względu nawet, że ten weekend mi nie wypalił, bo już to wiedziałam w głowie, ale wiecie, ja byłam tym faktem przerażona, bo ja tam mam jeszcze jakieś choroby, wiecie, inne. Do tego moi dziadkowie, moja mama, ja mówię, nie, no po prostu jeśli ja, e, co jeśli ja będę źle to, źle to przechodzić, byłam po prostu tak tym załamana, mi się po prostu aż robiło słabo, ja wymiotowałam z nerwów, schudłam chyba z dwa kilogramy mi zleciały podczas całej choroby, bo przez pierwsze dwa trzy dni prawie nic nie jadłam, zero. No i jadę do tej kliniki sobie, już na bieżąco piszę do dziewczyn, słuchajcie, że może być tak i tak, bo one tak naprawdę miały za dwa dni przyjeżdżać. A one mówią, że nie, no co ty, nie, bądźmy dobrej myśli. No ale poszłam do tej kliniki, ja już w domu płakałam, dzwonię do mamy, płaczę, cała byłam tym faktem po prostu, wiecie, przerażona. Ja miałam też kolegę na studiach, który zmarł z tego powodu właśnie. Eee, I wiecie, no bardzo się tym przeraziłam. Pojechałam do tej kliniki, taka zapłakana, wiecie, w ogóle no make-up, jakieś dresy, to wszystko. I mówię do tej pani, ta pani była akurat bardzo miła, że ona mówi, o, widzę, że pani coś tam ma katar. Ja mówię, nie, to po prostu jest y, mój <laughs> płacz, który tutaj jest od kilku godzin już. No i robiliśmy ten test, no i ona mówi, że zazwyczaj jak ktoś ma pozytywny, no to pokazuje się już od razu, nie? No ja mówię, aha, no to super. No i siedziałam sobie tam w poczekalni i wiecie, no nie woła mnie, nie woła, mówię, Boże, może jest nadzieja, może nie mam od razu pozytywnego, nie? A w końcu słyszę, mogę panią prosić? Ja mówię, o nie. No i ona mi mówi, że pokazuje mi tam test, że mam leciutką kreseczkę, faktycznie tam już była jakby bardziej widoczna ta kreska, bym powiedziała. I ona mówi, że... Boże, aż mi puder naleciał do nosa. I ona mi mówi, że właśnie albo już przeszłam i to się kończy, albo dopiero będę zaczynać, nie? Ja mówię, no, no na bank dopiero będę zaczynać, skoro dopiero zaczęłam się źle czuć, przecież to logiczne, że wiecie, nie będę się źle czuła na koniec choroby, nie? I jak ja zobaczyłam już tam u niej potwierdzenie, wiecie, tego, to po prostu znowu mi się po prostu świat załamał. Yy, strasznie to przeżywałam. Cały czas płakałam, słuchajcie, ja przez pierwsze dwa, trzy dni cały czas płakałam. Przyjechałam do domu, e, zadzwoniła do mnie moja mama, babcia i ona mi zadawała jakieś, wiecie, pytania, czy ja coś potrzebuję, czy mi coś wysłać. Ja po prostu nawet nie miałam siły odpowiadać. Mi było wszystko obojętne, ja byłam tak podłamana psychicznie, ale też się czułam bardzo źle fizycznie, bo właśnie z takiej dolegliwości to czułam się totalnie połamana, jakby po prostu każdą waszą kość ktoś złamał, więc przez pierwsze dwa dni to była y, tragedia. Ja tak, nie byłam jeszcze właściwie na to no, gotowa, no logiczne, więc nie miałam w chacie nic do jedzenia, wiecie, żadnej, żadnego picia, żadnych leków. E, czułam się no na maksa osłabiona i przeleżałam praktycznie cały ten okres w łóżku, ale tak się stało, że przyjechała do mnie moja mama, co było niezbyt racjonalne, ale no, no było mi o wiele lepiej, to nie ukrywam. Przywiozła mi właśnie różne jedzenie, leki, testy. Ja byłam taka... E, tak się jeszcze próbowałam to przyciągnąć, żeby do piątku, wiecie, jak ja zachorowałam w poniedziałek, żeby do piątku jeszcze ten wynik pokazał mi się em, negatywny i mówię wtedy, dobra dziewczyny, przyjeżdżajcie, ale wiedziałam, że i tak nawet gdyby tak się stało, to to nie będzie taki, wiecie, fajny, stuprocentowy weekend, bo ja jednak będę na maksa osłabiona, też nie chciałam tak od razu pić alkoholu, więc mówię, Zastanówmy się, czy nawet by było warto, mówię do nich, że może sobie po prostu lepiej to odbijmy. No ale oczywiście też się stało tak, e, że nie był e, wynik negatywny do weekendu, więc no ja, nie, ja byłam naprawdę załamana tym wszystkim. Później właśnie jak moja mama przyjechała, to mega się bałam, że ona będzie zarażona, czy zarazi dziadków, czy coś. No i jeśli właśnie chodzi o takie dolegliwości, to poza tym, że czułam się taka połamana przez pierwsze dwa dni najgorzej, to później doszedł mi, e, doszła mi gorączka, ale to była taka gorączka, wiecie, maks chyba tam trzydzieści osiem i pół, coś takiego. I miałam strasznie zatkany nos i później zaczęło mnie mm, gardło tak, taką chrypę miałam, wiecie, kaszleć zaczęłam. Zresztą do teraz mam tak, że jeszcze e, mam jakiś tam kaszel, ale gdzieś tam już powiedzmy przy piątku, sobocie ja powstałam z tego łóżka, mówię, nie, muszę sobie, wiecie, zrobić tutaj spa, regenerację, samopalacz nałożyłam, zrobiłam sobie włosy, makijaż. No i właśnie był piątek i Monika poszła na koncert, bo poszła sama, więc w sumie fajnie, że też no, nie zepsuły jej się te plany. No i to też było urocze bardzo i za to już dziękowałam, że zadzwoniła w ogóle do mnie na tym koncercie i cały czas byłyśmy na kamerce, ja sobie mogłam trochę, wiecie, urozmaicić moje dni w łóżku. No i w poniedziałek, um, ten co teraz był, czyli kilka dni temu, zrobiłam test i wyszedł um, negatywny. Zrobiłam dwa testy dla potwierdzenia w przeciągu dwudziestu czterech godzin, tak jak mi kazano. I we wtorek już poszłam e, do pracy. Na początku ogólnie dziwnie mi się było do wszystkiego tak, wiecie, na nowo przyzwyczaić. Ja też byłam na maksa osłabiona i czułam się, bo później jak na przykład szłam z Felkiem na spacer czy coś, to kręciło mi się w głowie i do dziś e, się nie czuję, bo tak naprawdę nawet nie minął jeszcze tydzień, bo to jednak tam wszyscy mówią, że no to całkiem długo się jeszcze utrzymują takie, wiecie, osłabienie, kaszel jakiś tam i tak dalej. Mam nadzieję, że to się drugi raz mi już nie przydarzy, bo mój organizm i tak jest już osłabiony i nie chciałabym tego jeszcze raz przeżyć, bo naprawdę to było dla mnie straszne przeżycie. Maluję się, widzicie, ta pomada już mnie po prostu ona irytuje. Nie chcę tak mieć aż zarysowanych brwi. W sensie jest okej, podoba mi się, ale widzę, że czasami mi się zrobi za mocno. Ja teraz po prostu dokończę się malować. Teraz rzecz, która nie jest zbyt dobra, czyli oczywiście klej do rzęs i słuchajcie, to jest klej od tych rzęs, czyli jakiś pewnie chiński. No i tu Was zdziwię, bo nie chiński, tylko z Irlandii, także trochę mi się polepszyło, ale słuchajcie, ja wolę mieć zazwyczaj jakiś dobry klej do rzęs, no bo jednak przykładam tą rzęsę do oka, prawda? Ale e, tak się stało, że nigdzie nie mogłam znaleźć kleju z Kiss.
Jedno oko może być. Dobra, słuchajcie, makijaż zrobiony w miarę jest ok, no na pewno lepiej niż przed. E, idę sobie teraz zmyć usta, damy jakiś błyszczyk i zrobię sobie chyba kitkę taką, wiecie, ulizaną, bo mm, zdecydowałam, że zrobię kitkę, bo, bo jakoś tak mi jest chyba lepiej niż w koku. W każdym razie chciałam Wam pokazać, co się tutaj u mnie dzieje w moim pokoju, bo jest lekki bałagan. Spójrzcie na to, co się tutaj dzieje. Feluś oczywiście, mm, te wszystkie ciuchy, torby, walizki, ale spokojnie, ja robię pranie, dlatego no niestety no musi to tak wyglądać, prawda? Ja dzisiaj typowo dzień na szybko. Feluś je już smaczka w naszym całym łóżku, nawet nie pościelonym, nienawidzę tego. Kupiłam sobie pizzę, bo po prostu nie mam dzisiaj czasu ugotować, więc coś na szybkiego. I zaraz będziemy sprzątać, pójdziemy jeszcze może na spacerek, tam jest jeszcze cały syf po chorobie, bo dopiero przyjechałam i nic nie ogarnęłam, także zabieram się, bo i tak już jest zimna, ale uwielbiam tę pizzę. No ja nie mam serca mu odmówić, muszę sprzątać, generalny porządek robić w mieszkaniu. To i tak jesteśmy na spacerze. No nie mogę na niego patrzeć, jak jest taki <laughs> smutny. Słuchajcie, właśnie koszę trawę, ale chyba mamy lekki przypał i chyba zepsułam kosiarkę sąsiada, bo ta kosiarka jest taka, wiecie, mała, a ja miałam mega gąszcz tutaj i no i chyba ta kosiarka nie dała rady po prostu dla tej trawy. I na początku było gites, a teraz zauważyłam, że ona nie zbiera trawy do tego kubła, co ma przyczepiony. I w ogóle nagle, nie wiem, jakieś dziwne dźwięki zaczęła wydawać. Już mi jest tak głupio po prostu teraz tam wyjść i dokończyć to koszenie. Ja wam pokażę, na czym ja stanęłam. Patrzcie na to, widzicie? Jestem w środku, w sensie w środku to aktualnie koszę. I teraz boję się tam iść, bo jest przypał po prostu. Dobra, kochani, skoszona trawka. Dwie rzeczy mi się nie podobają. To, że jest pełno trawy teraz tutaj, bo nie mam grabi. Muszę niestety je kupić, ale też nie mam gdzie ich <laughs> trzymać, więc to jest cały problem. I druga rzecz, że nie podobają mi się te trawy tutaj, ale no kosiarka tam nie dojechała niestety, a ja nie mam żadnych jakichś sekatorów czy, czy czegoś, czym się to usuwa, więc... Ale jest lepiej niż było, zdecydowanie. Feluś zadowolony, cały czas czekał zamknięty w pokoju. No, może być. Usiadłam sobie jeszcze tutaj z Felkiem na rogu. Pijemy sobie winko. Przed chwilą Feluś mi całe wylał, ale okej. Patrzymy sobie, chillujemy. E, ja zaczęłam obcinać tutaj trawę nożyczkami, ta co jest przy płocie, ale niestety... No już Ola nie będziesz obcinać, co? Co masz na oczkach za brudne? Mm. Słuchajcie, chciałam się z Wami pożegnać. Bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Proszę koniecznie tam coś napisać na dole, jakiś fajny komentarz, dać łapkę w górę. Pa!